Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii sto widzów buduje. Tym razem zbudujemy sobie wszyscy wraz ze naszymi stoma widzami biedroneczki. Właściwie to będą dwie biedroneczki, dlatego powiedziałem w liczbie mnogiej, ponieważ podzielimy się na drużynę czerwoną oraz na drużynę niebieską, które będą rywalizo- rywalizować ze sobą, budując właśnie dwie piękne biedronki. Dokładnie, już was powoli tutaj wypuszczam z klateczki. Także, ludziska, posłuchajcie, wy się tutaj formujcie powoli na dwie drużyny, a jeśli ktoś z was nas jeszcze nie subskrybuje, zróbcie to koniecznie właśnie teraz, byłoby nam mega miło, ponieważ dobijamy do stu tysięcy, brakuje nam bardzo niewiele, więc subskrybujcie koniecznie nas teraz, klikajcie ten czerwony magiczny guziczek oraz jeśli jeszcze nie zostawiliście łapeczki w górę, również zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, byłoby nam mega miło, a my lecimy w takim razie z budowaniem biedroneczki. Z tego co widzę, jest was mniej więcej po połowie. Pamiętajcie, piętnaście minut na budowę swoją drogą, chyba wszystkie zasady są wam znane, jeśli nie są, to obczajcie koniecznie ostatnie odcineczki, tam wszystko tłumaczyłem. No i przy okazji te sto widzów nagrywamy na live'iku, także jeśli chcecie pojawić się na odcinku sto widzów, bądźcie koniecznie na naszych live'ach, a ja startuję w takim razie budowanie. Start! piętnaście minut na budowy, na budowę dwóch ogromnych biedronek. Dobra, widzę, że wystartowaliście od razu z przytupem. Pamiętajcie w ogóle, że budujemy tylko jakby jedną biedronkę, a nie pięćdziesiąt tam różnych dookoła. Halo, ziomeczku! Ziomeczku, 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 czy ty tu budujesz biedronkę, powiedz mi? Powiem ci, że wolałbym, żebyś tu nie budowała biedronki, bo jednak budujemy dwie takie fajne biedroneczki. Wow, chcecie budować naprawdę ogromne, więc to mi jak najbardziej pasuje. Budujcie jak największe, budujcie wszystko, żeby było w środku, jakieś kasy, zaplecza, magazyny. Tir z dostawami może być. Jeśli ktoś z was ogólnie umie robić takie rzeczy w stylu takich dużych pojazdów, zróbcie jakiegoś tira z tyłu, który właśnie przywozi dostawę. Zróbcie również jakieś, no ogólnie półki, jak wiadomo, tak w sklepie bywa. Jakiś dział mięsny możecie zrobić, nie wiem, kurde bele, wszystko, co tylko sobie wymarzycie, co może być w sklepie. No i oczywiście loga Biedroneczki, no i parkingi to przy okazji, bo parkingi to są również fajne rzeczy, których ja, za, które ja zawsze lubię. Jak oglądacie tę, tą serię częściej niż raz na rok, to wiecie dobrze, że uwielbiam parkingi. A ja może pomogę wam w takim razie ogarnąć podłogę tej Biedroneczce. Proponuję zamienić ją całości komendą tutaj na dole na blok. Myślę, że wypolerowany andezyt jest dobrym pomysłem. Proszę bardzo, wypolerowany andezyt jako podłoga, myślę, że będzie, że sprawdzi się całkiem fajnie. I drużynie drugiej przeciwnej również coś takiego zrobię, żeby się nie musieli męczyć. Aczkolwiek oni z tego co widzę robią sobie podłogę z tego. Dobra, także podłogę tutaj wam zamieniłem, może to też usuniemy, żeby wam tu jeszcze troszeczkę pomóc, proszę bardzo. Tutaj widzę, że powstaje chyba magazyn po boku. Yy, tam powstają jakieś kurde bele, no nie, tutaj powstają jakieś półeczki, okej, tu pewnie też jakieś magazyny, a tutaj pewnie jakaś druga hala sprzedażowa normalnie. Serio, jestem ciekaw, jak wy to wszystko ogarniecie, żeby to było takie wielkie. Czy to będzie wielki napis Biedronka? B I E. Tak, to będzie napis Biedronka, tylko jakby od tyłu. No spoko. Tego tu nie widziałem jeszcze, szczerze mówiąc, ale niech będzie. To jest całkiem słodkie logo. O, małe, ale wydaje się całkiem słodziaszkie, zrobione przez Stasia czternaście. Tam z tyłu nie mam nadal pojęcia, co powstaje. Maselka sobie tutaj coś z tyłu robi, nie mam pojęcia, co to jest. Ziomeczku, ziomeczka, tak nie ziome, ziomeczku. Elektrownia by Maselka. Wow! Naprawdę? Elektrownia, która ma za, za, złej, za, zarządzać, jejku. Elektrownia, która ma zasilać te biedronki tam? No całkiem spoko pomysł, dosyć oryginalny przynajmniej. Czemu ktoś robi konkurencję Biedronce? Halo, proszę nie robić konkurencji mojej biedroneczce tutaj, którą budujemy. No dobra, to zostaw napis, <laughs> no spoko, no.
Nie spodziewałem się tego kompletnie. Jejku, co tu się stało? W czym ja mogę wam jeszcze pomóc? Myślę, że porobimy sobie tutaj wspólnie jakieś półeczki. E, może, aczkolwiek nie mamy tutaj chyba główek, e, ale takich customowych główek, ale za to możecie użyć normalnych główek jako produktów. Weźcie sobie jakiekolwiek do ręki, czy na przykład głowa Creepera, głowa Steve'a, głowa zombiego, głowa czaszki Withera i głowa na przykład szkieleta. I możecie je użyć jako jakieś produkty na jakichś półeczkach, tylko fajnie, jeśli na tych półkach dałoby się cokolwiek stawiać. To jest dosyć fajny patent na półki, szkoda, że tutaj nic w środku wtedy nie ma. Może właściwie zrobimy sobie też jakieś inne półeczki, na których się będzie dało stawiać. Takie troszeczkę, trochę inne niż tamte, ale przynajmniej będzie się na nich dało coś stawiać. Tu będzie dział z zabawkami, dobra, tak się możemy umówić. E, tutaj po boku sobie jeszcze zrobimy oczywiście e, taką podporę, żeby on nie wyglądał, jakby miał się zaraz zawalić te półki, bo one się ewidentnie zaraz zawalą, jak będą tylko tak zabezpieczone, jak są w tym momencie. No i teraz przynajmniej te półki są czymś zapełnione, znaczy no nie są jakoś mocno zapełnione, ale coś przynajmniej na nich jest i to jest całkiem spoko. Tu powstają, widzę, kasy, e, tutaj z tyłu pewnie jakieś drzewka, okej. Okay. Co robi drzewo w Biedronce? Gang słodziaków. A, kurde bele! Jejku, zbuduj ktoś proszę dużego słodziaka. Proszę, niech ktoś zbuduje dużego słodziaka. Tego jeszcze tu nie widziałem. Gdzie, gdzie, gdzie? Czy ktoś buduje? Chyba nikt nie buduje. Proszę, niech ktoś to zrobi. Jeśli ktokolwiek umie budować słodziaki, albo takie rzeczy w tym stylu, budujcie ogromne słodziaki gdzieś tutaj obok. To będzie piękne. Nie. Tu widzę, że powstaje logo po prostu wielkości wieżowca Biedronki. B, I, E, D, R, O, N. Ono jeszcze będzie wyższe. Ja cię, naprawdę logo wielkości wieżowca? Zamknięte z powodu komornika. Co, komornik zam- zamknął Biedronkę? No nie wolno tak. O, wózki! I to jest genialny pomysł. Tu są jakieś parkingi. Pamiętajcie również o jakichś tirach, które przywożą dostawy do tej Biedroneczki. Fajnie by to wyglądało i myślę, że e, również dopasuje się do tego tematu. Ten dach trochę śmieszny, no ale dobra, niech będzie. Z tego co widzę, tylko ta drużyna ma jakiś problem z dachem, także może ja im troszeczkę pomogę go zrobić. W ogóle Biedronka ma dosyć fajny daszek. <laughs> Nie wiem, dopiero teraz na to zauważyłem, że oni nawet fajnie kolorystycznie ogar- ogarnęli, og- og- ogarnęli, jasne, ogarnęli ten daszek e, i ładnie wygląda, no nie oszukujmy się. Wow! Świąteczna choinka, proszę bardzo, by Polska Wiśnia. Widzę, że klimacik świąt już na całego normalnie. Myślę, że ogólnie możemy sobie też zrobić odcinek sto widzów buduje święta, ale to w przyszłości, to dosłownie przed świętami, może w Mikołajki. Ej, może zrobimy takiego specjalnego live'a w Mikołajki, który będzie taki świąteczny, to by było całkiem spoko. Zapiszcie sobie ten pomysł, jeśli ja sobie go zapiszę, wy też sobie zapiszcie w kalendarzu. Tu jest wejście, czemu to wejście też, tu, czemu tu jest też zamknięta Biedronka? Zamknięte przez komornika. Czemu i tą, i tą Biedronkę zamknął komornik? O co chodzi? A co to jest? Co, co to jest? Czy to jest jakiś gościu? Żul spod Biedronki by Unban. Wódka by Unban? Nie! Żul spod Biedronki? Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Tu mamy jeszcze kolejne logo. Dziwne, szczerze mówiąc, że żul jest wielkości dwa razy większej niż sama Biedronka. I są słodziaki! Tak, prosiłem o to i są! Jej, mamy! I borówka, borówka Basia chyba? I truskawka... Te, nie wiem, jak jest ta truskawka. Dajcie koniecznie znać, jak miała na imię truskawka, czy cokolwiek to jest, e, w komentarzu. Ale borówka Basia była na sto procent. <laughs> Genialnie! Co tutaj robi jakiś aquapark znowu? Czy znowu to zbudowała ta sama osoba? Chyba tak. Proszę bardzo, Biedronkowa plaża by Gofer jedenaście dwadzieścia dwa. Znowu nie na temat, ale nie chciało mi się czegoś innego zbudować. Co to jest jeszcze napisane? E, termometr minus sto stopni, pamiętasz mnie? No pamiętam cię, kurde bele, tym razem z Rollercasterem. Nie, naprawdę zbudował tutaj pod Biedronką Park wodny z rollercoasterem. No tego się nie spodziewałem, chyba nikt się tego nie spodziewał. A jak tam u niebieskich, czy u czerwonych tak właściwie? Czy czerwoni mają jakieś słodziaki? Tak, tam powstają chyba słodziaki, mam przynajmniej taką nadzieję. E, czy tu jeszcze jakieś słodziaki są? Tylko jeden słodziak, naprawdę? Macie jeszcze cztery minuty, dawajcie słodziaki budujcie. I jeszcze daszek, ludziska, daszek i oświetlenie w środku, bo żeby tam nie było zbyt ciemno, no bo jednak sorki, byłoby dosyć słabo, jeśli byłoby w środku ciemno. W takim razie pociągnę sobie to komendą, żeby was tutaj już nie nudzić, nie nudzić, żeby was tutaj już nie męczyć robieniem tego ręcznie, bo widzę, że widzę, że to nie byłoby zbyt ciekawe raczej. C czterdzieści cztery sześć, e, poradnik WorldEdita by żelazny kropka p l, e, proszę bardzo, nic wam nie tłumaczę, ale są takie fajne komendy, które, dzięki którym można budować szybciej. Wy się zajmijcie daszkiem, a ja może ogarnę jakieś oświetlenie w środku. Proponuję, żeby zrobić je na przykład z, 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 no niech będzie latarnia morska jak zawsze. Chociaż może jak będę zwiedzał, wezmę sobie po prostu night vision i będzie prościej, tak właściwie niż sobie tak ogarniać to oświetlenie. Ale dobra, ogarnę mimo wszystko. Dobra, wyszło. Mam nadzieję, że nic nie zepsułem przy, po drodze, chyba nie. Ej, co wy tutaj robicie za wielkie linie? One chyba tutaj nie pasują. Ogólnie jesteście już naprawdę na finiszu. Tu jest nadal tak strasznie ciemno, ale po prostu wezmę sobie night vision, jak będę zwiedzał, co tutaj w ogóle powstaje. Lodówki, a lodówki, to też jest całkiem spoko pomysł. Drzwi się zepsuły chyba, tak, drzwi się zepsuły. Widzę, że się włamaliście. Tu był komornik wcześniej i komornik zamknął tą biedronkę, a wy się normalnie włamaliście do środka. Wózki, wózki, gdzie są wózki? Tu są wózki. O, tak schowane, też całkiem spoczko pomysł. No dobra, tu powstają świeżaki. Tak, jest marchewka, jak ma na imię marchewka? Czyli tak, to jest borówka, nie, to jest jednak borówka. To jest borówka Basia, to jest... Ja nie mam pojęcia, co to jest, podpiszcie to w ogóle. Borówka też, aha, to, to czy mamy dwie borówki Basie? To jest ogórek, czy co to jest w ogóle? Ja się nie znam na tych kurde świeżakach, naprawdę nie mam pojęcia. Ale to jest chyba marchewka, nie wiem, Martyna? <laughs> Nie mam pojęcia, strzelam kompletnie. Nie, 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 nie miałem nigdy świeżaków. A to jest brokuł, pan, pana napisała właśnie na czacie, że to jest brokuł. Także to najwidoczniej był brokuł. Brokuł jak ma na imię w ogóle? Brokuł Bartek? Może Bartek. Śliwka Sabina jeszcze była podobna, dobra, tak, także to może być śliwka Sabina, a to może być, nie wiem co, no dobra, ważne, że jest tu pełno tych słodziaków, a co to jest tak w ogóle, to nie mam pojęcia, co to jest, jakieś takie wielkie czerwone linie, czy to jakieś tęcza powstaje, czy o co chodzi? A, to są, to jest prąd, właśnie, patrzcie, bo tutaj ma, Masełko sobie budował, Masełko budował sobie tutaj elektrownię i teraz właśnie doprowadza rurami, właściwie nie rurami, pr kablami prąd do tych biedronek, <laughs> kurde, pele, jakie wy macie pomysły, to naprawdę w głowie mi się nie mieści, ale zostały tylko pięć sekund, więc ja już wam wyłączam możliwość budowania. trzy, dwa, jeden, koniec budowania, sprawdzamy, co wy tutaj ciekawego pobudowaliście przez, przez te ostatnie pięć minut, piętnaście minut, nie pięć minut, co ja w ogóle gadam. Dobra, powiem wam, że ten odcinek minął naprawdę dosyć szybko i zbudowaliście genialne rzeczy według mnie, także zacznijmy sobie może od wyglądu na zewnątrz. Pamiętajcie w ogóle, żeby zostać do końca odcineczka i na końcu ocenić, która drużyna według was spisała się lepiej. Z tego co widzę, w tym miejscu mamy jakieś kurde bele słodziaki by Oliwier, takie małe słodziaki, ale są. E, tutaj dalej mamy jakiś parking drużyny niebieskich, dokładnie, parking zbudowany przez Ibisio dwa i Marty e, oraz Marca.
Tutaj normalnie jakaś tęcza zielona nas wita, czy tam jakiś wielki, nie wiem, wielki, wielka brama nas wita. No i w środeczku, proszę bardzo, jakieś darmowe słodziaki oraz cukierki. Nie wolno tak, nie! Nie, ja wiem co to, ja, ja, ja wiem do czego to jest, do, do czego to jest aluzja, nie, nie wolno tak. I oczywiście parking z Lamborghini pewnie wiśni, choć z tego co widzę nie ma niestety. Kurde, czy Wiśni nie zbudował swojego Lambo tym razem? Naprawdę? No dobra, jak nie to nie. Ale ogólnie, jeśli chodzi o parking, to jest duży i bardzo fajny. Tutaj oczywiście jeszcze wózeczki, tak jak powiedziałem wcześniej, to już widzieliśmy. Fajnie, że o tym również pomyśleliście. By i Misio dwa. E, idziemy dalej, zobaczymy co mamy tu jeszcze na zewnątrz. Oczywiście pierwsze logo, drugie logo, co to jest w ogóle wózki koło parkingu, a to są oznaczenia chyba parkingu oraz wózków. Dobra, tu jest piękne logo Biedronki. Pierwsze, budowane przez Karolo. Tutaj mamy e, wielkie logo Biedronki wielkości wieżowca, zbudowane przez Miseczkę. Tutaj oczywiście cały gang słodziaków, czyli broku, nie mam pojęcia jaki, broku żelazny może być. E, truskawka, nie wiem, nazwijmy ją Teresa, serio, napiszcie w komentarzach, jak mają na imię te świeżaki. E, borówka Basia, to przynajmniej wiem. Zbudowałem trzy rzeczy, to spoczko, kim jesteś, kim jesteś, kim jesteś, nie mam pojęcia kim jesteś, Mordor, okej. Oraz w tym miejscu chyba również borówka Basia albo śliwka, śliw, śliwka Faustyna, nie, nie, nie mam pojęcia. E, no i tych słodziaków jest sporo, także fajnie, że je pobudowaliście. Idziemy dalej zwiedzać, co tu mamy u drużyny tej e, niebieskich. Tu mamy tego Menela, którego wcześniej widzieliśmy. E, tutaj kolejne parkingi i jakieś wjazdy i tu pewnie powstawały kolejne słodziaki z tego co widzę. Oraz Biedra, nie bieda, idealne dla Januszy. On nie jakiś mały sklepik osiedlowy, kurde, powiem ci, że bieda cię, że Biedra cię zje i chyba będzie musiał zbankrutować. A w tym miejscu mamy żelaznowóz. Czy on dowozi żelazo do Biedronki? To jeśli tak, to to mi się podoba w takim razie. E, to widzieliśmy, to widzieliśmy i jeśli chodzi o zewnętrzną część tej Biedronki, chyba już wszystko widzieliśmy, oprócz tego chyba biura parkingowego pana. Co to jest w ogóle? Jest apteka. Ej, Milek, czemu zbudowałeś aptekę? To nie ma sensu, przecież mieliśmy budować Biedronkę, ziomeczku. No ale no dobra, zbudowałeś aptekę. Dziwny pomysł, no ale no niech będzie. Idziemy w takim razie do, do drugiej drużyny, sprawdzimy, co zbudowali tutaj na zewnątrz. Na zewnątrz u drużyny niebieskich mamy przede wszystkim tą elektrownię, o której mówiłem wam wcześniej, z której leci prąd do tutaj wszystkich budynków dookoła. No pomysł naprawdę mega oryginalny. Eee, co tutaj mamy w środeczku? No nic nie mamy w środeczku w takim razie. O nie! Tam jest jakiś wielki, e, jak się nazywa, kurde bele, endowy, endowy kryształ, czy coś tam, jak tokolwiek się nazywa, no ale jest. Tutaj mamy oczywiście świeżaki, pierwszy świeżak, dajcie mi w ogóle, czy jest podpisany Pomidor Patryk. Okej, czyli mamy pomidora Patryka, nawet nie wiedziałem, że taki jest. E, tutaj kolejne loga, oczywiście biedroneczki, kolejny świeżak, marchewka, nie mam pojęcia jak ma na imię. E, Stasiu sobie tutaj zbudował logo, tutaj oczywiście logo Lidla, bo jakby to mogło być, jakbyście nie zrobili konkurencji dla tej Biedronki, no bo przecież czemu, czemu, no to, to nie, nie mam pojęcia, e, czy, czemu chcecie zagrażać naszej pięknej Biedroneczce, chociaż ja osobiście chyba wolę trochę Lidla. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Czemu ta borówka Basia strzela tam gdzieś? Gdzie ona strzela? Czekajcie, gdzie idzie ta, tra ta trajektoria lotu? Ona idzie dokładnie w tym miejscu, czyli ona chce strzelać w Biedronkę? Nie wolno tak. Nie, nie wolno strzelać w Biedronkę. Nie, no to, to, to trochę dziwne, że chcą jej zabić dom. No, no dobra, ona chce zniszczyć dom, to trochę dziwne, szczerze mówiąc. Tutaj mamy E, mini biuro żelaznego właściciela Biedronki by Skylek. O, dzięki wielkie za biuro w takim razie. Znowu komputer za siedemset milionów tym razem. No ta, takim to mogłem streamować. Tutaj mamy jeszcze pewnie jakieś wózki, oczywiście, piękne wózeczki. E, oraz w tym miejscu cokolwiek to jest. Kasa numer siedem dla widzów żelaznego. Czemu ta kasa jest poza Biedronką? Nie mam pojęcia. No i tu jeszcze parking z jakimś wielkim wozem, darmowe świeżaki oraz cukierki. Nie, czemu? To jest kamper z darmowymi cukierkami, nie wolno tak. I biuro parkingu oraz wszystkie osoby, które budowały parking, czyli Fangoten, Najsik oraz Ameimelix. Dobra, a my w takim razie wchodzimy sobie już do Biedroneczki, do środka. Myślę, że zaczniemy sobie w takim razie od Biedronki drużyny niebieskich. Według mnie wygląda całkiem spoko. Spójrzcie na nią, jest słodziutka. Mamy napis, napis Biedra, nie Biedronka, no ale no niech będzie. To oczywiście słodziaki do góry i pełno luk różnych. A my wchodzimy w takim razie do środeczka. Tu jest jeszcze coś napisane, czyli niebiescy najczerwoni high. <laughs> Nie każda Biedronka to sklep. No ale my budujemy, nam chodziło akurat o sklep Biedronkę. Uwaga, prosimy nie stawiać wózków. O, nie stawiać wózków? Czemu? Tutaj widzę, że ktoś stawia wózek. Nie posłuchał chyba polecenia, jakie było tutaj e, wydane. E, tutaj jakiś skarbiec, naprawdę skarbiec Biedronki i tu jest złoto. Nie, normalnie tak na widoku ten skarbiec od razu przy wejściu trochę niebezpiecznie. E, tu mamy kasy, chociaż od kas się nie zaczyna, więc pójdziemy sobie na początek na półki. Świetny pomysł na półki swoją drogą, zrobione z wagoników, przez co na przykład możemy sobie kupić Oliwiera. Udajmy, że to jest świeżak. To jest, to jest jeden z... nie, słożak, słożak, słodziak, a nie świeżak. Świeżaki są chyba w Lidlu, z tego co wiem. Dużą tą Biedronkę zrobiliście, serio. Co tutaj mamy w tym miejscu? E, słodziak Wampir by Szymon Premka. O, tu mamy kolejne słodziaki, którymi wy jesteście, superancko. E, oraz tutaj na końcu cukiernia by Jajko dwadzieścia pięć, również bardzo fajny pomysł, proszę bardzo, możemy sobie kupić torty, ciasto z posypką, ciasto e, z truskawką, ciasto z karmelem, a gdzie jest ciasto z żelazem? Jajko! Halo! Czemu nie ma ciasta z żelazem? Jestem zawiedziony kompletnie, z orzechami. No gdzie jest ciasto z żelazem? No kurde, jestem zawiedziony, naprawdę na maksa. Dalej mamy tutaj jeszcze jakieś małe sklepiki, albo może biuro ochrony, czy coś w tym stylu. Tutaj dział mięsny, z tego co widzę, dokładnie, zbudowany przez Rico Miko, w którym możemy sobie pewnie, możemy sobie pewnie jakieś mięso wziąć na sztuki, jakieś do krojenia mięsa, również mamy krajalnicę, miejsce, gdzie, gdzie przynoszą się dostawy mięsa oraz pewnie jakieś wielkie puchy z tym mięsem, nie puchy właściwie, wielkie pojemniki z tym mięsem. To też całkiem spoko pomysł, że ogarnęli sobie taki magazyn tutaj obok. Ryby świeże, promocja karpie by Pawidom. O nie, karpie, to jeszcze, wiecie co, jeszcze nie sezon na karpia, to myślę, że w grudniu. E, pokój szefa żelaznego, także wchodzimy do środka. Nie, czemu on jest znowu różowy? Czemu wy mi róż, różowy dywan robicie na moim pokoju? To jest dziwne. E, by też Mordor dwieście pięć żelazny. Dzięki wielkie za tron złoty, choć powinien być żelazny. Ej, nie oszukujmy się, czemu mi dajcie diamentowy, nie złoty, co ja w ogóle gadam. Dajcie mi żelazny tron, a nie jakiś diamentowy. E, idziemy dalej, dalej mamy tu jakiś kolejny rollercoaster, bo jakby to się mogło obejść odcinek sto widzów bez rollercoastera, przecież nie może tak, czegoś takiego być. E, I w tym miejscu, i, o nie, tu jest jeszcze część Biedronki, także wchodzimy tutaj, tu jest pewnie ponownie, a nie, to jest dział z pieczywem jednak, dobra, czyli dział z pieczywem, w którym możemy kupić torty. Mam nadzieję, że chociaż tutaj jest tort z żelazem, albo jakiś chleb z żelazem, to by było całkiem spoko. Kolejne pomieszczenie, chyba z jakimiś materiałami, materiałami budowlanymi normalnie, a nie, to są dostawy, okej, czyli tu są te dostawy, w których byliśmy tutaj z tyłu, magazyn budowany przez J J Wawa, e, także tutaj są piękne jakieś wielkie kartony z dostawami, jakimiś rzeczami, które pewnie potem wystawiam na sklep. E, w tym miejscu mamy jeszcze jakiś mały, mały straganik z owocami, e, by Stachan.
No i przechodzimy sobie już do kas, tu są jeszcze słodziaki, to widzieliśmy wcześniej, Bajazo, ja, jo, Jasiozaur. No i przechodzimy sobie oczywiście do kas. Kasa jedna, kasa druga, kasa trzecia e, i tu pewnie biuro całego, a nie, to jest toaleta jeszcze. Fajnie, że toalety również zrobiliście. Nie wiem, czy w Biedronce są zazwyczaj toalety, ale fajnie jakby były. Wchodzimy do niebie, do, do, do właściwie męskiej toalety, proszę bardzo, są dwie, więcej umywalek niż toalet, nie, jednak jest tyle samo. Kran, kran, no wiem, że to jest kran, domyśliłem się, że to jest kran, ziomeczku. E, no i po tej stronie toaleta damska wygląda tak samo. Co to w ogóle jest? Słodziak jeszcze jeden wielki w Biedronce, patrzcie, jaki on jest ogromny. No, no dobra, mamy tu jeszcze jakiegoś wielkiego w takim razie słodziaka i tu jest chyba biuro ochrony, dokładnie, by Macius, zniszczyć Lidla, skarbiec u góry nie wolno, tak, halo, halo, Lidl też jest spoko. E, I komputer, w którym można obserwować pewnie wszystkie rzeczy, jak, które dzieją się w Biedronce, tu do góry jakieś pieniądze uzyskane przez słodziaków, co? Najcenniejsze żelazo, to mi się podoba i do góry jeszcze jedno pięterko, pewnie wejście na dach dla bezpieczeństwa, jakby się okazało, że na przykład złodziej ucieka przez dach, to, to dla bezpieczeństwa można sobie tam wejść. E, no i mam nadzieję, że wszystko tutaj ogarnąłem, kasy tutaj są, wszystko widzieliśmy, także idziemy sobie tym razem e, właściwie naprzeciwko, czyli idziemy do, do, do Biedronki drużyny czerwonych, zobaczymy, co oni tam ciekawego zbudowali. E, wchodzimy do środeczka, tu są wózeczki, które wcześniej widzieliśmy, zbudowane przez Synchronkę i A D M C oraz obok wejścia naszej Biedroneczki, proszę bardzo, więc wchodzimy, wita nas oczywiście kasa, czy tam jakaś ochrona dla subskrybentów Żelaznego za darmo, to mi się podoba, także jeśli ktoś z was nas jeszcze nie subskrybuje, to zasubskrybujcie nas właśnie teraz, wtedy dostaniecie za darmo coś w Biedronce, w sensie w tej naszej wirtualnej Biedronce, nie w tej prawdziwej, żeby nie było, że pójdziecie, ej, to by było głupie, jakbyście poszli do, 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 do Lidla i do Biedronki i powiedzieli, ej, bo ja subskrybuję Żelaznego, on powiedział, że będziecie mieli za darmo, to by było całkiem ciekawe. Dobra, idziemy dalej, mamy tutaj oczywiście lodóweczki by Hylko Jo dziewięć, co jest w tych lodóweczkach, nie mam pojęcia, chyba kawałek kantorka do Knesa, no całkiem spoko. Dalej kasy pewnie, dokładnie, płaci się tylko żelazem, no i to jest, to jest prawidłowa postawa Polska Wiśnia, to jest serio prawidłowa postawa. Toaleta kolejna, również fajnie, że pomyśleliście, jeśli komuś się zachce, to się przyda przynajmniej. E, biuro również, kierownika, biu, kierownik biura X Pisek. O nie, czy ja tu nie jestem właścicielem tej Biedronki, no dobra, jak nie, to nie. Praca w Biedronce od teraz, no nawet szukacie pracowników, z tego co wiem, w Biedronce dosyć dobrze płacą, więc no myślę, że się znajdą bez problemu. E, a my idziemy dalej, idziemy sobie tutaj obczaić, co to jest tak właściwie, to jest jakaś szyba broni przed złodziejami i komornikami. Żelaza żelaznego, zabawkowe kilofy Itesima, zabawkowe hełmy Roxa i pluszowe lisy Minecraft Sakosa. Dobra, wyprzedane, co jest jeszcze wyprzedane? O, żelazo żelaza też wyprzedali. No i tutaj oczywiście cała hala sprzedażowa z różnymi produktami, między innymi e, z derpowym derpem, jakieś ciastka tutaj są, tu są jakieś mięska, fajnie, że również w skrzynce to ogarnęliście, serio. I jabłuszka, jabłuszka w ogóle za jakimś wielkim, z jakąś wielką szybą ochronną, normalnie jakby to był skarb narodowy, choć właściwie jest, bo jabłuszka są dosyć popularne w Polsce. Tu jest jeszcze z tyłu magazyn, okej, tego nie widziałem, sorki, faktycznie. Czyli mamy to jeszcze biuro właściciela żelaznego, okej, dzięki wielkie za jakieś biuro dla mnie. Jedno, bo chyba tam jest jeszcze ich więcej, jakaś fontanna na zapleczu Biedronki, no tego się kompletnie nie spodziewałem. Tutaj pewnie jakieś miejsca dla, e, na skrzynki, właściwie na ubranie dla pracowników. E, to fontannę widzieliśmy, tego nie widzieliśmy, pomieszczenie administracyjne by Neku. Normalnie to jest więcej biur w tej Biedronce niż w normalnej powierzchni sprzedażowej.
Oraz tutaj już pewnie normalny dział z owocami i warzywami, z tego co widzę, fajnie również, że o tym pomyśleliście. No i magazynik by Fangoten, w którym mamy wszystkie rzeczy przygotowane do tego, aby wystawić je w przyszłości zaraz na salę. No i tutaj z tyłu jeszcze kolejny magazyn, jejku, pusty magazyn, wszystko wykupili widzowie normalnie. I tu jeszcze jakieś za-, zapasowe wózki, albo zepsute może. I dostawa, proszę bardzo, jest wielka ciężarówka z dostawą. No i wygląda jak ciężarówka z Biedronki, spójrz, nawet jest logo. Jejku, jest naprawdę genialna, bardzo mi się podoba, superancko to ogarnęliście. Nie wiem, szkoda, że nie wiem, kto to ją zrobił, ale jest naprawdę superancko zrobiona. Także dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcineczka, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, jeśli, jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to właśnie teraz, napiszcie w komentarzu koniecznie pomysł na kolejny odcinek tej serii, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku, ponieważ odcinki są codziennie o dziewiątej zero zero, jeśli jest wolne, oraz o piętnastej trzydzieści, jeśli jest dzień szkolny. No i pamiętajcie, live również są codziennie, codziennie, widzimy się jutro. Cześć!